Dolinę Dor po zewnętrznych stokach gór Oc. Gdy na moment zgiełk bitwy zaczął oddalać się od naszego stanowiska, Tuwia odwróciła się ku mnie z pytaniem. Czy rozumiesz teraz, o książę? Rzekła. Dlaczego milion wojowników strzeże krain świętych Ternów dniem i nocą? Scena, którą widzisz, to jedynie powtórka tego, czego byłam świadkiem dziesiątki razy przez 15 lat mojego uwięzienia. Od niepamiętnych czasów czarni piraci Barsoomu żerują na świętych Ternach. A jednak nigdy nie posuwają swoich wypraw tak daleko, jak mogłoby się zdawać, że łatwo mogliby to uczynić. Nigdy tak, by zagrozić całkowitą zagładą ich rasy. Jakby używali ich jedynie jako zabawek, na których zaspokajają swą nienasyconą żądzę walki, od których pobierają trybut w broni, amunicji i jeńcach. Dlaczego nie zniszczą tych okrętów? Zapytałem. To zakończyłoby ataki, albo przynajmniej czarni nie byliby tak zuchwali. Zobacz, jak zupełnie niepilnowane zostawiają swoje maszyny, jakby spoczywały bezpieczne w hangarach ich własnych miast. Ternowie nie śmią. Próbowali raz przed wiekami, ale już następnej nocy i przez cały następny księżyc 1000 wielkich czarnych pancerników krążyło wokół gór Oc, zasypując świątynie, ogrody i dziedzińce tonami pocisków, aż każdy tern, który nie zginął, szukał schronienia w podziemnych korytarzach. Ternowie wiedzą, że żyją tylko z łaski czarnych. Wtedy byli o krok od zagłady i nigdy więcej nie odważą się ryzykować. Kiedy umilkła, w starcie pojawił się nowy żywioł. Nadciągnął z kierunku równie niespodziewanego dla ternów i piratów. Wielkie bansy, które wypuściliśmy w ogrodzie, musiały początkowo oniemieć od huku walki, wrzasków wojowników i detonacji bomb oraz strzałów. Lecz teraz musiały wpaść w gniew od nieustannego hałasu i zapachu świeżej krwi, bo nagle jedna masywna sylwetka wyskoczyła z kępy niskich krzewów w sam środek walczącego tłumu. Potworny ryk dzikiej furii wydobył się z gardzieli bansa, gdy poczuł ciepłe ciało pod potężnymi szponami. Jakby ten ryk był sygnałem, cała wielka sfora rzuciła się między walczących. W jednej chwili zapanowała panika. Tern i czarny wojownik zwrócili się ramię w ramię przeciw wspólnemu wrogowi, bo banse nie znały stronnictw. Te potworne bestie powalały setki ludzi samą masą swych ciał, rzucając się w najgęstszy tłum. Skacząc i ciosając, kosili wojowników potężnymi łapami, a potem na chwilę pochylali się, by rozszarpać ofiary przerażającymi kłami. Widok był przerażający i fascynujący zarazem, ale nagle zdałem sobie sprawę, że marnujemy bezcenny czas na przyglądanie się walce, która może stać się dla nas sposobnością do ucieczki. Ternów tak pochłonęła walka z potwornymi napastnikami, że teraz, jeśli kiedykolwiek, ucieczka powinna być stosunkowo łatwa. Odwróciłem się, szukając przejścia przez ścierające się hordy. Jeśli uda nam się dotrzeć do murów, mogliśmy znaleźć miejsce, gdzie piraci przerzedzili straże i zostawili drogę ku światu zewnętrznemu. Kiedy mój wzrok błądził po ogrodzie, widok setek niepilnowanych statków powietrznych zasugerował najprostszy sposób ratunku. Jak to możliwe, że wcześniej o tym nie pomyślałem? Znałem mechanizm każdego typu lotowca na Barsoomie. Przez 9 lat żeglowałem i walczyłem w marynarce Helium. Pędziłem przez przestrzeń na maleńkim zwiadowcy jednoosobowym, dowodziłem największym pancernikiem, jaki kiedykolwiek unosił się w rzednącym powietrzu umierającego Marsa.
Myśl u mnie równa się działaniu. Chwyciwszy Tuwię za ramię, szepnąłem Tarsowi Tarkasowi, by za mną ruszył. Szybko sunęliśmy w stronę małego lotowca leżącego najdalej od miejsca bitwy. Chwilę później już tkwiliśmy skuleni na jego drobkim pokładzie. Moja dłoń spoczęła na dźwigni startowej. Wcisnąłem kciuk na przycisk kontrolujący promień odpychający. Wspaniały wynalazek Marsjan, pozwalający im żeglować w cienkiej atmosferze na ogromnych okrętach, które czynią nasze ziemskie drednoty żałośnie małymi. Statek drgnął, ale nie ruszył. W tej samej chwili dobiegł nas nowy okrzyk ostrzeżenia. Odwróciłem się i ujrzałem tuzin czarnych piratów pędzących ku nam z kotłowiska walki. Zostaliśmy zauważeni. Z wrzaskiem furii demony skoczyły w naszym kierunku. Z desperacją wciskałem przycisk, który powinien był wyrwać nas ku przestrzeni, lecz statek wciąż ani drgnął. Wtedy pojąłem, dlaczego nie wznosi się. Trafiliśmy na lotowiec dwuosobowy. Jego zbiorniki promieni były naładowane jedynie energią zdolną unieść dwóch zwykłych ludzi. Ogromny ciężar Tarka trzymał nas przy ziemi, skazywał na zgubę. Czarni byli już niemal na nas. Nie było chwili do stracenia na wahanie. Wcisnąłem przycisk do końca i zablokowałem go. Ustawiłem dźwignię na pełną prędkość, a gdy piraci skoczyli ku nam z wrzaskiem, zsunąłem się z pokładu i zdobytym mieczem długim stanąłem do walki. W tej samej chwili rozległ się za mną krzyk dziewczyny, a chwilę później, gdy czarni runęli na mnie, usłyszałem wysoko ponad głową słabo w głosie Tuwi. Mój książę, o mój książę, wolałabym pozostać i umrzeć z... Resztę zagłuszył ryk moich napastników. Wiedziałem jednak, że mój podstęp się powiódł i że przynajmniej na razie Tuwia i Tars Tarkas są bezpieczni, a środek ucieczki należy do nich. Przez chwilę wydawało się, że nie zdołam stawić czoła masie przeciwników, ale jak już tyle razy na tej planecie wojowników i potwornych bestii, odkryłem, że moja ziemska siła przewyższa ich do tego stopnia, iż przewaga liczebna nie wyglądała już tak groźnie. Mój wrzący miecz tkał wokół mnie sieć śmierci. Czarni napierali na moment z bliska, próbując dosięgnąć mnie krótszymi klingami, lecz wkrótce cofnęli się, a szacunek, jaki nagle wzbudziło moje ramię, malował się wyraźnie na ich twarzach. Wiedziałem jednak, że to tylko kwestia minut, nim przewaga liczebna mnie przygniecie albo zajdą mnie z boku. Prędzej czy później padnę, a myśl, że umrę w tym okropnym miejscu, skąd żadna wieść nie dotrze do mojej Dejah Thoris, była nie do zniesienia. Umrzeć z rąk bezimiennych czarnych mężczyzn w ogrodach okrutnych ternów. Wtedy jednak ogarnął mnie dawny duch walki. Krew moich wirgińskich przodków popłynęła gorącym nurtem. Dzika radość bitwy wypełniła mnie po brzegi. Uśmiech wojownika, ten, który niejednemu wrogowi odebrał odwagę, dotknął moich ust. Odrzuciłem myśl o śmierci i rzuciłem się na przeciwników z furią, którą ci, którzy uszli z życiem, będą pamiętać do końca dni. Wiedziałem, że na pomoc tym, którzy walczyli przede mną, nadejdą inni, więc nawet gdy walczyłem, zachowywałem czujność, szukając drogi ucieczki. Nadeszła z nieoczekiwanej strony, z czarnej nocy za mną. Właśnie rozbroiłem olbrzyma, który stawił mi zawzięty opór i przez chwilę czarni cofnęli się, by złapać oddech. Patrzyli na mnie z zajadłą furią, ale i z pewną, niechętną dozą szacunku.
Ternie, powiedział jeden, walczysz jak Dator. Gdyby nie twoje wstrętne żółte włosy i biała skóra, byłbyś chlubą pierworodnych Barsoomu. Nie jestem Ternem, odparłem i już miałem wyjaśnić, że pochodzę z innego świata, sądząc, że zawarłszy chwilowy rozejm z tymi ludźmi i stając z nimi przeciw Ternom, mógłbym pozyskać ich pomoc w odzyskaniu wolności. Lecz w tej chwili coś ciężkiego z łoskotem spadło na moje plecy, niemal powalając mnie na ziemię. Gdy odwróciłem się, by zmierzyć się z nowym wrogiem, coś przemknęło nad moim ramieniem, uderzając jednego z napastników prosto w twarz i powalając go bez przytomności na trawę. W tym samym momencie dostrzegłem, że rzeczą, która nas trafiła, był kotwica ciągnięta przez całkiem spory statek powietrzny, prawdopodobnie krążownik 10-osobowy. Statek unosił się powoli nad nami, nie więcej niż 50 stóp nad głowami. Natychmiast dostrzegłem jedyną szansę ucieczki, jaką nam oferował. Statek powoli wznosił się, a kotwica znalazła się poza zasięgiem czarnoskórych napastników, którzy stali naprzeciw mnie, kilka stóp nad ich głowami. Zeskoczyłem w przelocie, zostawiając ich z otwartymi oczami w osłupieniu, a drugi skok pozwolił mi uchwycić szybko oddalającą się kotwicę. Udało się. Zawisłem na niej jedną ręką, przemieszczając się przez gałęzie wyższej roślinności ogrodów, podczas gdy moi byli przeciwnicy wrzeszczeli i wyli poniżej mnie. Wkrótce statek skręcił ku zachodowi, a następnie zgrabnie na południe. W kolejnym momencie znalazłem się ponad grzbietem złotych klifów, nad doliną Dor, gdzie 6000 stóp niżej rozciągało się zaginione morze Korus, migoczące w blasku księżyca. Ostrożnie usiadłem na ramionach kotwicy, zastanawiając się, czy statek przypadkiem nie jest opuszczony. Tak miałem nadzieję. A może należał do przyjaznego ludu i przypadkiem znalazł się prawie w rękach piratów i ternów. Fakt, że oddalał się od miejsca walki, zdawał się wspierać tę hipotezę. Postanowiłem jednak sprawdzić to natychmiast. Z największą ostrożnością zacząłem powoli wspinać się po łańcuchu kotwicy w stronę pokładu nad sobą. Jedna ręka właśnie sięgnęła balustrady, gdy nagle wyłoniła się zza niej dzika, czarna twarz, a oczy wypełnione triumfalną nienawiścią spojrzały w moje. Przez chwilę nieruchomo patrzyliśmy sobie w oczy. Potem na jego twarzy pojawił się surowy uśmiech, a chyba nowa ręka powoli wysunęła się zza krawędzi pokładu, a zimne, puste oko rewolweru skierowało się wprost na środek mojego czoła. Jednocześnie moja wolna ręka sięgnęła czarnego gardła, które miałem w zasięgu, a palec czarnego napastnika zacisnął się na spuście. Jego syczące, zgiń przeklęty ternie, zostało w połowie uduszone przez mój chwyt. Spust opadł z pustym kliknięciem, trafiając w pustą komorę. Zanim zdążyłby ponownie oddać strzał, pociągnąłem go tak daleko poza krawędź pokładu, że zmuszony był puścić broń i chwycić balustradę obiema rękami. Mój uchwyt na jego gardle skutecznie uniemożliwił mu wydanie jakiegokolwiek okrzyku i tak walczyliśmy w ponurym milczeniu. On, by wyrwać się z mojego uścisku, ja, by wciągnąć go ku śmierci.
Jego twarz przybrała sine odcienie, oczy wypadły z oczodołów. Było jasne, że wkrótce umrze, jeśli nie wyrwie się z moich stalowych palców duszących życie. W ostatnim wysiłku rzucił się jeszcze bardziej w tył na pokład, w tym samym momencie puszczając balustradę, by szaleńczo szarpać palce moich dłoni. To była jedyna sekunda, której potrzebowałem. Jednym potężnym szarpnięciem zepchnąłem go z pokładu. Jego spadające ciało niemal wyrwało mnie z delikatnego uchwytu na łańcuchu kotwicy i pociągnęło w dół ku wodom morza. Nie puściłem go jednak, wiedząc, że jeden krzyk z jego ust podczas lotu ku śmierci w cichych wodach przywołałby towarzyszy z góry, by go pomścili. Trzymałem się więc twardo, dusząc go, zawsze dusząc, podczas gdy jego szaleńcze szarpanie pociągało mnie coraz niżej ku końcowi łańcucha. Stopniowo jego konwulsje stawały się sporadyczne, aż zupełnie ustały. Wtedy puściłem go i w jednej chwili został pochłonięty przez czarne cienie daleko poniżej. Znowu wspiąłem się na balustradę statku. Tym razem udało mi się spojrzeć na poziom pokładu, by dokładnie ocenić sytuację wokół siebie. Bliższy księżyc zaszedł już poniżej horyzontu, ale jasny blask dalszego satelity oświetlał pokład krążownika, wyostrzając sylwetki 6 lub 8 czarnoskórych mężczyzn rozłożonych w śnie. Przy podstawie szybkostrzelnego działa skulona była młoda biała dziewczyna, mocno związana. Jej oczy wyrażały przerażoną, oczekującą grozę i wpatrywały się we mnie, gdy pojawiłem się nad krawędzią pokładu. Natychmiast ogarnęła ją niewypowiedziana ulga, jakby natrafiła na mistyczny klejnot w centrum mojego skradzonego hełmu. Nie odezwała się, jej oczy jednak ostrzegały przed śpiącymi postaciami wokół niej. Bezszelestnie dostałem się na pokład. Dziewczyna skinęła, bym podszedł bliżej. Gdy się pochyliłem, szepnęła, bym uwolnił ją. Mogę ci pomóc, powiedziała, i będziesz potrzebował wszelkiej pomocy, gdy się obudzą. Niektórzy z nich obudzą się w Korus, odpowiedziałem z uśmiechem. Zrozumiała sens moich słów, a okrutny uśmiech, który odpowiedział, przeraził mnie. Okropność nie dziwi w ohydnej twarzy, ale gdy dotyka rysy bogini, której subtelnie wyrzeźbione linie twarzy powinny wyrażać miłość i piękno, kontrast jest szokujący. Szybko ją uwolniłem. Podaj mi rewolwer, szepnęła. Mogę go użyć przeciw tym, których twój miecz nie uciszy na czas. Uczyniłem tak, jak kazała. Następnie zwróciłem się ku nieprzyjemnej pracy przed sobą. Nie było czasu na skrupuły ani na rycerskość, której ci okrutni demony by ani nie doceniły, ani nie odwzajemniły. Cicho podszedłem do najbliższego śpiącego. Gdy się obudził, był już w drodze do objęć Korus. Jego przeraźliwy krzyk, gdy świadomość powróciła, niósł się słabo z czarnych głębin poniżej. Drugi obudził się, gdy go dotknąłem i choć udało mi się wyrzucić go z pokładu krążownika, jego dziki krzyk przywołał pozostałych piratów do stanięcia na nogi. Było ich 5. Gdy wstali, rewolwer dziewczyny przemówił ostrym staccato i jeden z nich padł z powrotem na pokład, by już się nie podnieść. Pozostali rzucili się szaleńczo na mnie z wyciągniętymi mieczami. Dziewczyna najwyraźniej nie odważyła się strzelać, by mnie nie zranić, lecz widziałem, jak cicho i kociście przemyka w stronę skrzydła napastników. Potem rzucili się na mnie.
Przez kilka minut doświadczyłem jednego z najgorętszych starć, jaki kiedykolwiek przeszedłem. Kwartały były zbyt ciasne na manewry nogami. Trzeba było stać na miejscu i wymieniać ciosy. Na początku otrzymywałem znacznie więcej niż zadawałem, ale wkrótce znalazłem lukę w obronie jednego z nich i z satysfakcją zobaczyłem, jak pada na pokład. Pozostali wzmogli wysiłki. Uderzenia ich stalowych mieczy o moje podnosiły ogłuszający hałas, który mógł być słyszalny milami przez noc. Iskry sypały się, gdy stal uderzała w stal, a potem nastąpił tępy, mdły dźwięk łamiącego się obojczyka pod ostrzem mojego marsjańskiego miecza. Teraz przede mną stało trzech, ale dziewczyna kierowała się w stronę punktu, który wkrótce pozwoliłby jej przynajmniej zmniejszyć ich liczbę o jednego. Potem wydarzenia nastąpiły z tak oszałamiającą szybkością, że nawet teraz ledwo pojmuję wszystko, co miało miejsce w tej krótkiej chwili. Trzej ruszyli na mnie, najwyraźniej chcąc zmusić mnie do cofnięcia się o kilka kroków ku barierce i przepaści poniżej. W tym samym momencie dziewczyna strzeliła, a moja ręka z mieczem wykonała dwa ruchy. Jeden z mężczyzn padł z kulą w mózgu. Miecz wypadł z rąk i spadł za burtę, podczas gdy trzeci runął z wbitym po rękojeść ostrzem w piersi i trzema stopami wystającymi z pleców, wyrywając miecz z moich dłoni w upadku. Rozbrojony stanąłem twarzą w twarz z ostatnim przeciwnikiem. Jego miecz spoczywał teraz gdzieś tysiące stóp pod nami, zgubiony w odmętach zaginionego morza. Nowe warunki wyraźnie przypadły mu do gustu. Uśmiech zadowolenia odsłonił lśniące zęby, gdy runął na mnie z gołymi rękami. Potężne mięśnie falujące pod błyszczącą, czarną skórą musiały dodawać mu pewności, że ma przed sobą zdobycz łatwą, nie wartą nawet wysiłku dobycia sztyletu z uprzęży. Pozwoliłem mu podejść niemal do samego siebie. Wtedy uskoczyłem pod jego wyciągniętymi ramionami, jednocześnie robiąc krok w prawo. Obracając się na lewej stopie, wymierzyłem straszliwy cios prawą dłonią prosto w szczękę. Złożył się jak ścięty wół i runął tam, gdzie stał. Za mną rozbrzmiał niski, dźwięczny śmiech. Ty nie jesteś Ternem, rzekł słodki głos mojej towarzyszki. Choćbyś miał złote włosy i uprząż Satora Troga. Na całym Barsoom nie żył nikt, kto walczyłby tak jak ty tej nocy. Kim jesteś? Jestem John Carter, książę z rodu Tardosa Morsa, Jeddaka Heliu, odparłem. A z kim mam zaszczyt przebywać? Zawahała się na moment. Nie jesteś Ternem. Czy więc jesteś wrogiem Ternów? Przebywam na ich terytorium od doby i pół. Przez cały ten czas moje życie wisiało na włosku. Prześladowano mnie, nękano, posyłano na mnie uzbrojonych ludzi i dzikie bestie. Nie miałem wcześniej z Ternami żadnych sporów, ale czy możesz się dziwić, że nie pałam do nich miłością? Powiedziałem wszystko. Wpatrywała się we mnie długo, jakby próbowała zajrzeć w głąb mojej duszy, ocenić mój honor i zasady rycerskie. W końcu najwyraźniej uznała, że wynik tej oceny jest zadowalający. Jestem Fajdor, córka Matai Shanga, świętego Hekkadora świętych Ternów, ojca Ternów, władcy życia i śmierci na Barsoom, brata Isus, księcia wiecznego życia.
W tej chwili zauważyłem, że czarny, którego powaliłem pięścią, zaczyna dochodzić do przytomności. Skoczyłem więc do niego, zerwałem mu uprząż, mocno związałem mu ręce za plecami, potem nogi, a na końcu przytwierdziłem go do ciężkiego łoża działa. Dlaczego nie prościej? Zapytała Fajdor. Nie rozumiem. W jaki sposób prościej? Wzruszyła lekko ramionami i wykonała dłonią gest, jakby coś zrzucała za burtę. Nie jestem mordercą, powiedziałem. Zabijam tylko w obronie własnej. Zmrużyła oczy, zmarszczyła brwi i pokręciła głową, jakby nie potrafiła pojąć takiego podejścia. Moja Dejah Thoris również nie potrafiła zrozumieć tego, co uważała za głupią i niebezpieczną pobłażliwość wobec wrogów. Na Barsoom nie prosi się o litość, jej się nie okazuje. Każdy zabity oznacza mniej ust do wykarmienia skurczących się zasobów tej umierającej planety. A jednak dostrzegałem subtelną różnicę między reakcją Fajdor a współczuciem mojej księżniczki. U Fajdor brakowało żalu. Raczej żałowała, że ominął ją dreszcz emocji, jaki sprawiłby jej widok spadającego wroga, niż martwiła się tym, że żywy przeciwnik może nas jeszcze zagrozić. Mężczyzna odzyskał już pełną świadomość i patrzył na nas uważnie z miejsca, gdzie leżał związany. Był to przystojny, harmonijnie zbudowany wojownik o inteligentnym spojrzeniu i rysach tak doskonale wyrzeźbionych, że sam Adonis mógłby mu pozazdrościć. Statek, pozbawiony sternika, sunął wolno przez dolinę. Uznałem, że czas wziąć ster i obrać kurs. Położenie doliny Dor mogłem określić jedynie w przybliżeniu. Wiedziałem tylko, że leży daleko na południe od równika. Tak wskazywały gwiazdy. Nie byłem jednak na tyle znawcą marsjańskiej astronomii, by orientować się lepiej bez map i instrumentów, jakimi w marynarce Helium posługiwaliśmy się na co dzień. Jedno było pewne. Kierunek północny najszybciej zaprowadzi mnie ku bardziej zaludnionym krainom. Pchnąłem więc ster. Krążownik zwinnie obrócił się i dzięki repulsyjnym promieniom wzbił daleko w przestrzeń. Dźwignia szybkości ustawiona na ostatni ząbek i pomknęliśmy ku północy, unosząc się coraz wyżej ponad tę straszną dolinę śmierci. Lecąc zawrotnie wysoko nad wąskimi domenami ternów, widzieliśmy daleko w dole błyski wystrzałów, nieme świadectwo wściekłej bitwy, która wciąż się tam toczyła. Dźwięku nie było słychać. Na takiej wysokości żaden dźwięk nie przedarłby się przez rozrzedzone powietrze. Nastało przenikliwe zimno. Oddychanie stawało się uciążliwe. Fajdor i czarny pirat nie spuszczali ze mnie wzroku. W końcu dziewczyna przemówiła. Na tej wysokości utrata przytomności następuje szybko, powiedziała spokojnie. Jeśli nie chcesz nas wszystkich zabić, musisz opuścić statek. I to natychmiast. W jej głosie nie było ani cienia strachu. Mówiła to tak, jakby zwracała uwagę na nadchodzący deszcz. Obniżyłem lot równie szybko, jak tylko mogłem. I ani chwili za wcześnie. Dziewczyna zemdlała. Czarny również stracił przytomność. Ja sam utrzymałem świadomość chyba wyłącznie siłą woli. Na tym, kto ponosi odpowiedzialność za wszystkich, ciąży obowiązek wytrwania najdłużej. Lecieliśmy teraz nisko nad podnóżem Oc. Było tam stosunkowo ciepło i nie brakowało powietrza, więc nie zdziwiło mnie, gdy Czarny otworzył oczy. Chwilę później ocknęła się także Fajdor.
Mało brakowało, powiedziała, ale nauczyło mnie to dwóch rzeczy. Odparłem. Jakich? Że nawet Phaidor, córka władcy życia i śmierci, jest śmiertelna. Odrzekłem z uśmiechem. Nieśmiertelność jest jedynie w Issus, odparła chłodno. A Issus jest dla rasy Ternów. Dlatego ja jestem nieśmiertelna. Ujrzałem przelotny uśmiech na twarzy Czarnego, gdy usłyszał jej słowa. Nie wiedziałem jeszcze wtedy dlaczego. Później miałem się dowiedzieć i ona również, w sposób potworny. Jeśli druga z rzeczy, których się nauczyłeś, ciągnęła, jest tak samo błędna jak pierwsza, to niewiele ci przybyło wiedzy. Druga, odparłem, to to, że nasz posępny przyjaciel nie pochodzi z bliższego księżyca. Zemdlał już na kilku tysiącach stóp. Gdybyśmy pokonali 5000 mil dzielących Turi od Barsoom, byłby teraz tylko zamarzliwym wspomnieniem człowieka. Phaidor spojrzała na niego z wyraźnym zdumieniem. Jeśli nie z Turi, to skąd? Zapytała. Wzruszył ramionami, odwrócił spojrzenie. Nie odpowiedział. Dziewczyna tupnęła drobną stopą rozkazująco. Córce Mataj Shanga nie zwykło się odmawiać odpowiedzi, rzekła. Przedstawiciel niższej rasy powinien czuć się zaszczycony, że ktoś z rodu stworzonego do życia wiecznego raczył w ogóle zwrócić na niego uwagę. Znowu pojawił się u Czarnego ten